trzy, dwa, jeden, start. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, można powiedzieć kochani mężczyźni, kochane kobiety, ale generalnie mężczyźni. Ponieważ tak, z tej strony Paweł Sowa, witam Cię na moim kanale i w projekcie Powrót Króla, który jest przeznaczony dla dorosłych mężczyzn, dorosłych, dojrzałych mężczyzn i w szczególności takich mężczyzn, którzy często spotykają się z taką wewnętrzną postawą, że chcieliby to i tamto, ale nie wiedzą jak. Więc to jest kanał po to, żeby coraz bardziej wiedzieli jak i żeby im się żyło łatwiej, szybciej i mieli do siebie dużo więcej ciepłych uczuć, szacunku i takiego przekonania, że właśnie ty jesteś zajebisty. Dobrze, dzisiaj, dzisiaj trochę będzie w konwencji ho, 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 ponieważ mm, chwilę temu skończyły się święta Bożego Narodzenia oraz Nowy Rok. I przy tej okazji, i to jest w szczególności ważne dla nas mężczyzn, dojrzałych mężczyzn, którzy już nie, z niejednego pieca jedli, i z niejednego pieca jedli i niejedno osiągnęli i niejedną porażkę wzięli na klatę, albo nie wzięli, nie wzięli na klatę, jak im nie starczyło odwagi, ale krótko mówiąc, mnóstwo rzeczy robiłeś i część wyszło, część nie wyszło, a dzisiejsze nagranie właśnie w tej konwencji ho, ho, ho jest po to, żeby rzeczy, które sobie zaplanujesz, tobie wychodziły. Powiem o paru takich rzeczach, o paru takich elementach, które po pierwsze biorą się z mojego potężnego już doświadczenia, bo ja, jeżeli chodzi o tak zwaną pracę z ludźmi i pomaganie im w osiąganiu ich celów, w tworzeniu ich sukcesu, to jest już trzydzieści lat. Czyli pewnie czasami pracuję z ludźmi, którzy nawet mają mniej lat w ogóle niż, niż ja mam doświadczenia zawodowego. Czyli ta wiedza, którą dostaniesz dzisiaj, to jest wiedza, która wynika po pierwsze z mojego doświadczenia, z obserwacji setek i tysięcy ludzi, którzy wychodzili z trudnych miejsc i docierali do pięknych miejsc, oraz również z czegoś, czego jestem na sto procent pewien, ponieważ dotyczy mojego osobistego doświadczenia. I przed dzisiejszym nagraniem myślałem sobie, jaki jest mój największy sukces, co mi się tak naprawdę udało i jestem z tego dumny. I, i tak naprawdę pierwsza rzecz, z której jestem dumny i która mi się niewątpliwie udała, to jest coś, o czym ja nie mówię wszem i wobec, ponieważ może to już nie jest kwestia taka wstydliwa dla mnie, taka jak była kiedyś, natomiast nie jest ona taka do końca wygodna. To jest to, że po około, kurczę, ja nie wiem, ile to było, trzydzieści lat? Wtedy miałem czterdzieści parę lat, natomiast pierwszy kontakt mój z alkoholem to był, kiedy miałem lat trzynaście. I od pierwszego kontaktu z alkoholem myślę, że już byłem uzależniony, ponieważ wstąpiłem w ten, w ten wymiar, o którym mówi Himilsbach, że bajkowy wymiar rzeczywistości bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczny. No i przez tych trzydzieści lat z hakiem byłem wysoko funkcjonującym alkoholikiem, ale alkoholikiem. I to, co uważam, jest jednym z większych sukcesów moich, ale to jest Nie, nie traktuję tego jak sukces osobisty, e, tylko jak współpracę moją e, z tym kimś albo czymś na górze. Bo to właśnie, to, krótko mówiąc, czyli jednym z największych moich sukcesów to jest to, że odstawiłem alkohol i w tym momencie to już mnie piknęło chyba czternaście lat. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą uważam też dobrze mi wychodzi, to jest kwestia ruchu i jak gdyby takiej sprawności fizycznej, ponieważ ja mimo swoich, no już nie byle jakich lat, w tym, w tym roku już od paru dni mam rocznikowo pięćdziesiąt sześć. No i całe życie tak jakoś w miarę aktywnie. Mam nadzieję, że już niebawem do, <laughs> po raz pierwszy mi się uda wycisnąć na płaskiej stówę. Aktualnie mam, aktualnie mam dziewięćdziesiąt osiem. I w marcu biegnę maraton, przebiegłem już parę ultramaratonów. Chciałem się też trochę tym podzielić, ponieważ generalnie całość, jak powiedziałem, jest po to, żebyś lepiej i skuteczniej osiągał ty swoje cele. Więc ja kompletnie nie wiem, w jakim momencie swojego życia jesteś ty i czego może dotyczyć twój, twój cel. Myślę, że możemy teraz temu oddać, no nie wiem, siedem sekund ciszy, trzy, dwa, jeden, start. I pomyśl sobie, jaka dokładnie sfera, co w twoim życiu jest takim numerem jeden, który wymaga zmiany, w którym ty potrzebujesz zmiany. Co jest najważniejsze? To może być właśnie kwestia tego, o czym mówiłem. Może być to kwestia tego, że już od dawna czujesz, że jest w twoim życiu coś, jakaś substancja, zachowanie. Może to być skręt przed snem, może to być właśnie regularny drink, może to być hazard, może jakiś gambling, może, mogą to, może to być porno. Jeżeli masz coś takiego, no to po prostu weź to na tapetę. Może to jest biznes, może chcesz rozkręcić biznes, może chcesz zmienić branżę. W każdym razie, no to jeszcze piętnaście sekund. Pomyśl sobie, co to jest takiego dla ciebie. Dobra, już masz? Dobra. To teraz, no jest ogólnie wiele, wiele takich modeli, które mówią o tym, jak uzyskiwać cel. W ogóle zacząłbym od tego, że dla części z osób to jest w ogóle taka dziwna rzecz, że można sobie usiąść lub położyć się, lub zrobić cokolwiek innego po to, żeby dać sobie czas. To jest twój czas dla ciebie. Dajesz sobie czas i sam dla siebie określasz, co chcesz mieć, co chcesz osiągnąć, co chcesz zmienić. To jest niesamowite, nie? Że yy, możesz się wyzwolić z tego, co ci ktoś mówi, mama, tata, pan nauczyciel, z tego, co mówią ci koledzy albo pokazują gazety, ale ty sam możesz sobie zdecydować, czego tak naprawdę dla siebie chcesz. To jest piękne, to jest, jest w tym jakiś wymiar yy, świętego czasu dla samego siebie i, i tak naprawdę, no to co, no można powiedzieć, że po to się, kurczę, urodziliśmy wszyscy, żeby pokazywać światu swoją zajebistość, a żeby tą zajebistość pokazać, to trzeba jednego po drugim swojego demona zneutralizować. No, różne rzeczy można z nim zrobić. Wyrzucić, usunąć albo pokochać, ale to jest jakby temat na osobny film. Dzisiaj konkretnie zajmujemy się tym, jak osiągnąć w życiu sukces, czyli jak zrealizować twój osobisty cel, niezależnie od tego, czy to jest zaprzestanie jakiejś aktywności, która cię zabija, czy też osiągnięcie czegoś, co chcesz osiągnąć. Pieniądze, związek, cokolwiek. Ty decydujesz. I teraz tak, nie będę mówił o różnych, różnych modelach osiągania tego celu, bo tego jest mnóstwo książek, fajnych książek, zapewne cię intuicja do tego poprowadzi. Natomiast chciałem powiedzieć o paru aspektach, o którym raczej niewiele osób mówi, bo one są z bardzo, z bardzo różnych obszarów i one są trochę takie, wie, wiecie, nie, nietypowe. Dobra, i pierwsza, pierwszy punkt, od którego chciałem zacząć, on, on jest nawet trochę typowy, natomiast kiedy sobie, kiedy już mówimy konkretnie o tym, żeby coś osiągnąć, to warto temu poświęcić świadomie trochę czasu. Tych punktów, o których chciałem powiedzieć, są cztery, więc ten jest pierwszy. Punkt pierwszy, czyli z. Wiadomo, że jak pierwsza literka, pierwszy, pierwszy punkt, pierwsza literka to z. Z, czyli zasiew. I chodzi o to, że jeżeli chcesz mieć w swoim życiu coś, czego nie masz, to jest tak naprawdę chcesz doświadczyć czegoś, czego jeszcze nie doświadczyłeś. No, ewentualnie do, nie doświadczyłaś. Jeżeli pośród moich czterech, czterech widzów jest również jakaś kobieta. Eee, to jeżeli czegoś nie doświadczyłeś, to znaczy, że nie masz tego w systemie nerwowym, nie masz tego jako pamięć komórkowa, tego po prostu nie masz. I w związku z tym, że tego nie masz, twój system, powiedzmy tak ogólnie, traktuje to jako coś obcego. A coś obcego dla tej gadziej części naszego umysłu oznacza co? Niebezpieczeństwo. To jest trochę taka, trochę taka sytuacja, jak gdybyś miał wejść do ciemnego pokoju. Czyli teoretycznie jest to pokój, w którym już byłeś wiele razy, u kogoś na przykład znajomego, ale gdybyś miał do niego wejść i światło miałoby się nie zapalić, to czułbyś mocny strach. To jest zresztą bardzo podobna sytuacja, jak gdybyś po całym dniu wędrówki w ciepłym miejscu miał wskoczyć do wody w wysokości powiedzmy dwóch metrów. Jeżeli nie wiesz, jak głęboka jest woda, to nie skoczysz.
Co prawda co roku, co roku parę osób skacze, ale to się słabo kończy. Ok, czyli punkt pierwszy to jest zasiew, czyli potrzebujesz zrobić coś, co da twojemu systemowi nerwowemu informację, jak tam jest, gdzie chcesz dotrzeć. Czyli powiedzmy sobie na przykład, jeżeli chcesz, będę mówił o dwóch, o dwóch przykładach, które są najczęstsze. Twój może być taki, może być inny. Pierwszy przykład to jest kasa. Na przykład jeżeli chcesz rozkręcić firmę i załóżmy, że to jest pierwszy rok, w którym chcesz zarobić na czystą milion złotych. No to yy, w takiej uproszczonej wersji postanowienia noworocznego, no to siadasz z kumplami, albo nawet nie siadasz z kumplami, tylko sam do siebie mówisz, kurwa, to jest ten rok, w którym zarobię milion. Kurwa, tak, tak, to jest ten rok, w którym zarobię milion. Tak! Jeżeli jeszcze do tego idzie dopalacz, doping w postaci C dwa H pięć O H, jeżeli dobrze pamiętam, czyli alkoholu etylowego, to nawet bardzo szybko ten milion może się zmienić w pięć milionów i bardzo szybko się skończyć pierwszego stycznia na, na totalnym kacu. Ale chodzi o to, że deklaracja werbalna, chcę zarobić milion, chcę poznać kobietę, chcę stworzyć związek, ona jest taniochą, jest łatwa, jest nic, nic nie kosztuje. Nic nie kosztuje powiedzieć, chcę milion, chcę związek, chcę cokolwiek. A ponieważ za tym nie idzie wysiłek, to osiągnięcie tego jest mniej więcej tak możliwe jak wygranie w totolotka. Czyli jakaś możliwość jest, ale bardzo niewielka. No i zresztą przy okazji widać, że w momencie, kiedy ktoś wygra w totolotka, czyli wygra zasoby, na które nie zapracował, to to się rzadko kończy, kończy dobrze. Ok, czyli punkt pierwszy. Moment, w którym wkładasz energię, to jest moment, w którym zasiewasz. Czyli tak, jeżeli chcesz mieć na przykład milion, to yy, co będzie elementem zasiania tego? Obraz. Obraz, czyli na przykład możesz zobaczyć siebie, siebie, który patrzy na aplikację bankową w telefonie i widzisz siebie, który patrzy na aplikację bankową w telefonie i widzi, że w tym telefonie jest na przykład milion dwieście czterdzieści pięć tysięcy. I, tu, I tutaj, nie wiem, ci z Was, którzy znają N L P, a podejrzewam, że wśród moich czterech widzów, może pięciu, raczej nie ma nikogo, kto zna programowanie neurolingwistyczne, ale swego czasu się toczyła taka debata, można powiedzieć inside job czy inside joke, czy, czy ważniejsze jest, czy, czy widzimy siebie w asocjacji, czy w dysocjacji, jeżeli mówimy o programowaniu celów, czyli czy ważniejsze jest to, że widzisz obraz siebie, że ty gdzieś tam jesteś, widzisz siebie całego, łącznie ze swoją twarzą i, i butami, czy to jest tak, jak gdybyś swoimi oczami wyobraźni patrzył na na aplikację bankową, w której jest milion dwieście czterdzieści pięć tysięcy. Moim zdaniem to nie ma takiego znaczenia. Można sobie kruszyć kopię, ale to nie ma znaczenia. Można sobie wędrować pomiędzy tymi dwoma obszarami, natomiast i najistotniejsze jest to, że twój system nerwowy, cały twój układ zaczyna się przyzwyczajać do tego dla układu nerwowego potwornie niewygodnego stanu. Kurde. Jeżeli nigdy w życiu nie miałeś bańki na koncie, a tu masz, to jest to duży stres. To brzmi paradoksalnie, ale jeżeli wśród moich, może już nawet sześciu widzów, jest ktoś, kto nagle zarobił dużą kasę, której się nie spodziewał, to wie, że to jest stres. Paradoksalny, yy, bez, totalnie nielogiczny stres i napięcie, któremu można przeciwdziałać, przygotowując, zasiewając yy, obraz swojej przyszłości. Dobra, to jest punkt pierwszy, ale jest bardzo ważny i właściwie pamiętam, że mm, mam kolegę, yy, znaczy myślę, że wciąż jest moim kolegą, aczkolwiek się nie kontaktuje ze mną już od dawna, ponieważ kontaktował się ze mną, kiedy miał firmę w ramach, w ramach działalności e-commerce'owej i miał genialne podejście, był bardzo pracowity i ta firma, kiedy, kiedy się spotykaliśmy regularnie, to ona była warta w okolicach, podejrzewam, parę milionów. Natomiast po jakimś czasie tę firmę sprzedał za jakieś straszne pieniądze, już nie pamiętam, czy to było czterdzieści milionów. No więc przestał się ze mną tak aktywnie kolegować. Natomiast pamiętam z jego rozmów, on mi powiedział, że nawet będąc tym, tym biednym, paruset tysięcznym właścicielem firmy, to on codziennie, ja go znam, to jest taki trochę maniak, on mówi mi, że nie było wieczora, żeby nie zasnął, nie wyobrażając sobie miliona na, na swoim koncie. No i aktualnie, aktualnie, aktualnie to podejrzewam, że on jest w okolicach stu baniek już warty. Okej, czyli punkt, punkt pierwszy super ważny i to mi się e, e, potwierdziło wiele razy, łącznie z, w dawnych czasach, kiedy jeszcze byłem prostym sprzedawcą i czytałem książkę o Walcie Disneyu, e, a dokładnie jego żonie, która otwierała po jego śmierci już któryś Disneyland i burmistrz miasta, który go otwierał, przeciął wstęgę i powiedział do żony, do wdowy po Disneyu, jaka szkoda, że pani mąż tego nie widzi. Ona powiedziała, ale on to widział wiele razy. No i to jest właśnie ta potęga zasiewania, czyli obraz i doświadczenie tego, jak to będzie, co to będzie, kiedy już będziesz miał swój cel. I teraz uwaga, ponieważ to jest pierwszy punkt, natomiast samym tym, ten sam pierwszy punkt to jest yy, działanie, to jest opieranie swojego życiowego sukcesu na postawie dyzia marzyciela. Ponieważ to jest pierwszy punkt i, z punktu, i bardziej tak patrząc systemowo, po hellingerowsku, to jest yy, działanie z kobiecego punktu widzenia, czyli śmiałe marzenia. A potem trzeba dołożyć męski punkt nie tyle widzenia, co, co działania. Mianowicie do tej wielkiej wizji potrzebujesz dołożyć plan, czyli jak do tego dojdziesz. I co jest ważne, jeżeli chodzi o plan, ten plan potrzebuje być zapisany.
Plan, który masz w głowie, szczególnie jeżeli chodzi o duże rzeczy, typu milion, związek lub coś takiego. Plan, który masz w głowie, to jest brak planu. A jak mówił bodajże Brian Tracy, jeżeli zawalisz planowanie, to planujesz zawalenie. I teraz i to jest, i to jest jeszcze w miarę powszechna rzecz, ponieważ o tym mógł Ci powiedzieć Brian Tracy albo ktoś inny. Natomiast Sowa mówi Ci jeszcze jedną ważną rzecz. Po pierwsze, po pierwsze na samej górze jest zasianie, po drugie jest plan, czyli jak do tego dojdziesz. Nie musisz go znać dokładnie, ale musisz wiedzieć, jak zaczniesz, ponieważ sporo schodów się ujawni w trakcie, kiedy już będziesz działał, ale poza tym musisz yy, przygotować się na to, że bardzo niewiele rzeczy pójdzie zgodnie z tym twoim pierwotnym planem. Ponieważ jeżeli jeszcze tego nie robiłeś, to nie wiesz, jak się to robi. A żeby wiedzieć, jak się to robi, musisz popełnić wiele błędów, a wiele błędów po prostu oznacza, że rzeczy nie będą szły zgodnie z planem. Więc tutaj w ramach tego drugiego punktu mm, planujesz, jak do tego dojść i planujesz, jakąś, jakie się mogą pojawić trudności. Czyli na przykład, jeżeli planujesz zarobić milion, no to jak się mogą pojawić trudności? No to, że na przykład yy, jakaś inwestycja będzie nietrafiona. Yy, może się okazać, że twój pierwotny plan nie zainteresuje wcale klientów, nie, klientów, nie zainteresuje wcale rynku i wtedy istotna jest yy, elastyczność. Może się okazać tak, że yy, to by się już nie będzie po trzech tygodniach czy po trzech miesiącach chciało, kiedy już opadnie ta pierwsza adrenalina, ten, to pierwsze podniecenie, efektów ciągle nie będzie i wtedy być może wejdziesz w ten idealny, idealny stan, czyli faceta, który widzi kobietę w czerwonej spódniczce i wtedy już zapomina o wszystkim, idzie tam przez trzy miesiące. Po trzech miesiącach widzi inną czerwoną spódniczkę, idzie tam i w gruncie rzeczy jest cały czas w tym samym miejscu. Więc w ramach drugiego punktu, punkt, punkt pierwszy to jest zasiew, punkt drugi zapisany plan, jak do tego dojść oraz mm, co może sprawić, że do tego nie dojdziesz. I punkt trzeci to jest sieć wsparcia. Jak wspomniałem przed tym, przed tym nagraniem myślałem sobie o wielu różnych rzeczach, które mnie się udały i właśnie jeżeli chodzi o, ten, o to odstawienie alkoholu, to pomyślałem sobie, że to, co dla mnie było potrzebne, to po pierwsze taka postawa, że nie wiem, ja już wielenaście lat wiedziałem, że mam z tym problem, natomiast wizja tego, że pójdę na terapię i powiem na głos, ja, Paweł, alkoholik, aaa! A jeszcze broń Boże, wspólnota anonimowych alkoholików, nie, tylko nie to. No ale w końcu tak zostałem, tak, tak się <laughs> sam własnoręcznie przyparłem do muru, że zrobiłem i terapię, która bardzo mi wiele dała, jeżeli chodzi o taką edukację. Odkryłem, co to są wyzwalacze i takie różne inne rzeczy, skąd się bierze głód alkoholowy i tak dalej. Natomiast to, co mi bardzo pomogło, to jest to właśnie wspólnota A A, o której podejrzewałem, że to jest najgorsza sekta, połączenie jakiejś najgorszej sekty i, i żula spod żabki. Natomiast okazało się, że tam spotkałem ludzi, którzy są po prostu prawdziwi. I samo to jest w ogóle nie, nie, niezwykłym zjawiskiem we współczesnym świecie. I od nich dostałem wsparcie, które w tej podróży, bo to, to jest podróż do osiągnięcia konkretnego celu, jest bardzo istotne, jak zresztą w każdej. Więc trzeci punkt to jest sieć wsparcia, czyli yy, wiadomo, są rzeczy, które można zrobić samemu, ale jest o wiele łatwiej zrobić to z kimś, ktoś, z kimś, z kim możesz się podzielić swoimi wątpliwościami, z kimś, kto wierzy w ciebie, wierzy w twój cel, z kimś, kto powie ci chociażby jedno miłe zdanie, które potrafi zrobić cuda. I generalnie im takich osób masz więcej, tym jest, tym jest łatwiej. Tutaj konkretna, <laughs> konkretna osobista dygresja. Wiele, wiele lat temu, chyba już ze sto lat temu, byliśmy zaproszeni z moim przyjacielem Lechem Dębskim do Wrocławia, gdzie kręcili program Bar. To było takie reality, reality show, które miało, miało być odpowiedzią Polsatu na T V N-owski ten Big Brother. No i nas tam zaprosili jako eksper-, ekspertów od, od manipulacji. Mieliśmy coś tam u-, uczestnikom zrobić, żeby się bzyknęli na, na wizji, tak jak to było w Big Brotherze, bo to strasznie podbiło oglądalność. No ale to wiecie, zabawy młodości. Natomiast yy, ja tam miałem oczy, oczy szeroko otwarte, bo to w ogóle był inny wszechświat, taka telewizja od środka. I ten program prowadził Krzysztof Ibisz. I wtedy zauważyłem, jaka jest potężna, jaka jest potęga takiego supportu. Mianowicie, mm, ja nie wiem, czy to było ustalone, ale faktem jest bo to, że ja tam przez, przez tych, tych dwa dni byliśmy dość, dość blisko Krzysztofa, który jest w ogóle przesympatyczną osobą, tak, tak normalnie, zwyczajnie jako człowiek. Natomiast przy nim zawsze był jeden albo dwóch ludzi, którzy nie robili <laughs> nic innego. Wydawało, ja wtedy ich roboczo nazwałem, że są na etacie profesjonalnych wazeliniarzy, ponieważ wszystko, co robili przez te dwa dni, kiedy ja ich słyszałem, Krzysztof, Boże, jak ty to powiedziałeś, nie no, to było po prostu genialne. Słuchaj, Krzysztof, wiesz co, a tu widziałem w gazecie wywiad z tobą, stary, jak ty wyszedłeś, no po prostu to było cudowne i przez dwa dni, kiedy widziałem, to oni nic nie robili, tylko mm, smarowali wazeliną. I, i widziałem, jak do niego to działa. A faktycznie w trybie nagrywania to, to była masakryczna, masakrycznie ciężka praca. Podejrzewam, że to tak długo jak trwa ten program, to oni tam jechali bez przerwy. Tam nie, nie było dnia wolnego. No więc to mi dało informację, jak podczas kiedy osiągasz jakiś cel, jesteś na robocie, jak bardzo ważne jest, jest wsparcie. I kolejny punkt, już właściwie ostatni. Eee, To jest przygotowanie przeciwporażkowe. Trochę to się odnosi do tego punktu drugiego, gdzie był zapisany plan, jak do tego dotrzeć oraz przewidzenie tego, co się może nie udać. A punkt czwarty, czyli przygotowanie przeciwporażkowe, to jest przygotowanie, mówiąc takim językiem wprost, co zrobisz, kiedy gówno uderzy w wentylator. A możesz być pewien, że jeżeli twój cel jest ambitny, to na pewno uderzy w wentylator. I tutaj mogą być, znie, to może być totalne zniechęcenie. Bardzo często, i to też zauważyłem i po sobie, i po innych ludziach, że jeżeli jesteś w jakimś trybie życia, na przykład cały czas walczysz o pieniądze i decydujesz, kurwa, koniec tego, chcę mieć okrągłą bańkę na końcu, żeby mieć pewien luz, to wtedy jak gdybyś delikatnie pokazywał do wszechświata i do losu czerwoną flagę i ten byk startuje na ciebie, żeby cię wystraszyć. Często wtedy się pojawia nie, nie, niespodziewany mandat, pojawia się jakaś płatność, której nie, nie miało być, coś się wysypuje. Ja to nazywam osobiście testem od wszechświata, który mówi tak, no to pokaż, jak ci zależy. Trochę cię docisnę, żeby pokazał, żebyś pokazał, czy jesteś naprawdę wystarczająco twardy. Dobra, czyli to są te cztery punkty. Przejdę teraz po kolei, żeby je przypomnieć. Więc po pierwsze, dla kogo to jest? To jest dla, znaczy właściwie to jest i dla kobiet, i dla mężczyzn, natomiast w szczególności to jest dla mężczyzn, którzy już trochę kumają, o co chodzi w życiu, są dojrzali, czyli zdecydowanie grubo poniżej, powyżej osiemnastu lat, raczej, znaczy na pewno powyżej dwudziestu, raczej poniżej trzydziestu i z reguły powyżej czterdziestu, a jeżeli ktoś jest wystarczająco crazy jak ja, to może być powyżej pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, nie ma znaczenia. No, czyli pierwsza rzecz, niezależnie od tego, ile masz lat, jeżeli masz cel, twoje marzenie, to ono już samo w sobie jest święte i wtedy, żeby ułatwić sobie dotarcie do niego, to co robisz? Zasiewasz obraz. Możesz się tym pobawić, obraz, milion, ja pier... Możesz przy tym śpiewać, możesz przy tym tańczyć, milion, kur, w końcu mam ten milion, Aaaa! Cokolwiek. To nawet odrobinka zabawy, odrobinka luzu pomaga, żeby się wyzwolić z takiego muszę, muszę, muszę. Im więcej, im więcej w tym, w twoim osiągnięciu jest zabawy i luzu, tym łatwiej się twój cel osiąga. Punkt pierwszy, zasiewanie. Punkt drugi, zapisanie. Czyli zapisujesz, jak do tego dojdę, w jaki sposób, ilu potrzebujesz klientów. No to jest jakby taki techniczny biznesplan, przy czym bardzo istotne, nie musisz wiedzieć dokładnie, ponieważ część planu się ujawni, kiedy zaczniesz działać. Tutaj również jest element pod tytułem yy, żebyś mógł, żebyś przewidział, co się może nie udać. Kolejny, trzeci punkt to jest sieć wsparcia. I ostatni, czwarty, który trochę konfrontuję z drugim, to jest yy, przygotuj się na to, że gówno uderzy wentylator, wentylator i co wtedy zrobisz? Bo jeżeli chcesz zrobić coś, czego jeszcze w życiu nie zrobiłeś, to nie umiesz tego robić. A jeżeli tylko nie umiesz robić, to się musisz nauczyć. A żeby się nauczyć, musisz popełniać wiele e, błędów. Czyli mówiąc inaczej, żeby podjąć dobre decyzje, które doprowadzą cię do celu, musisz podnieść, po, musisz, musisz podjąć wiele złych decyzji. Czyli inaczej mówiąc, jak mówi guru wszystkich osiągaczy Anthony Robbins, dobre decyzje są wynikiem doświadczenia. Doświadczenie jest wynikiem złych decyzji. Okej. Dziękuję Ci bardzo, życzę Ci cudownego roku, niezależnie od tego, kiedy mnie oglądasz, czy jest styczeń, czy jakikolwiek inny miesiąc, życzę Ci cudownego roku, tego, który jest przed Tobą. A to wszystko, o czym powiedziałem, dla mężczyzn, dojrzałych mężczyzn, tych i tych mężczyzn, którzy chcą więcej, robimy w projekcie Powrót Króla. Du, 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 du. To jest projekt dla mężczyzn, który poza tym, o czym powiedziałem teraz, zawiera również inne konkretne narzędzia, które pomagają osiągać cel, dobrze się bawić i to wszystko w męskim gronie ludzi takich jak ty. Jeszcze raz, dziękuję bardzo, trzymaj się, cześć i fajnie, że jesteś.